Witam Panią bardzo serdecznie na portalu i w gazecie Bolec.Info. Proszę się naszym czytelnikom przedstawić.
Nazywam się Danuta Marecka, jestem kierownikiem Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Bolesławcu.
Jesteśmy dzisiaj na basenach na specjalnej imprezie. Proszę powiedzieć, co to jest za impreza?
To już jest drugi z kolei piknik integracyjny dla rodzin zastępczych z terenu powiatu bolesławieckiego. W ramach obchodów Dnia Rodzicielstwa Zastępczego. W tym roku ten piknik jest objęty honorowym patronatem pary prezydenckiej Anny i Bronisława Komorowskich, a także honorowym patronatem marszałka województwa dolnośląskiego w ramach też obchodów Międzynarodowego Dnia Rodzin, które obchodzimy w maju i w czerwcu. Piknik ten jest jedyną możliwością spotkania się wszystkich rodzin zastępczych z terenu całego powiatu bolesławieckiego. Jest to okazja podzielenia się swoimi troskami, swoimi doświadczeniami w ramach sprawowania funkcji rodziny zastępczej.
To doskonała integracja rodzin. Proszę powiedzieć, ile takich rodzin jest na terenie powiatu bolesławieckiego?
Na terenie powiatu bolesławieckiego jest 110 rodzin zastępczych, w których przebywa 140 dzieci.
No to olbrzymia pomoc tutaj jest i dla powiatu, i dla domów dziecka. Taka opieka jest chyba opieką lepszą niż opieka bardziej zorganizowana.
Zdecydowanie jest to najlepsza forma opieki nad dziećmi, które są pozbawione całkowicie opieki rodzicielskiej. I chcemy, żeby te dzieci znalazły swoje miejsce w opiece, rodzinnej opiece zastępczej, a nie instytucjonalnej. Bo to jest najwłaściwsza forma, która daje im możliwość zabezpieczenia wszelkich potrzeb emocjonalnych i prawidłowego rozwoju.
Tego typu piknik integracyjny nie dość, że spotykają się rodziny, to jeszcze spotykają się dzieci, nawiązują kontakty i to chyba jest również bardzo cenne.
To jest najważniejsze, bo to jest jedyna taka możliwość, jedyna, że wszystkie osoby się spotykają, ale oprócz tych dzieci umieszczonych w rodzinach zastępczych i tych rodziców zastępczych są także rodzice, to są dzieci biologiczne tych rodziców zastępczych. I dlatego ta liczba tych dzieci tutaj jest około setki, a też rodziców, także Liczymy, że ponad 200 osób tutaj na tym pikniku przebywa. A w ramach tego pikniku też przewidzieliśmy dla dzieci gry, zabawy, konkursy z atrakcyjnymi nagrodami od sponsorów i darczyńców, a także mamy tutaj poczęstunek, w tym no, najważniejsza ta grochówka żołnierska.
Dobrze, życzmy dzieciom i rodzicom, żeby jak najlepiej wypoczywały dzisiaj. No i dużo radości i szczęścia.
Chciałabym jeszcze tylko podkreślić, że ten piknik jest formą podziękowania wszystkim rodzicom zastępczym za ich trud i pracę włożoną w wychowanie dzieci, które przebywają w tej rodzinie zastępczej.
Dziękuję pani bardzo.
Dziękuję.